No i poniedziałkowe wczesne popołudnie. Zaczynamy tutaj, zaczynam od y, małej modernizacji uczciwej jarcinki. Tak jak wiecie, została przystosowana jarcinka do dłutowania. Ma dwa stoły obrotowe i dwa uchwyty yy, tokarskie, dwieście pięćdziesiąt milimetrów, jeden trzyszczękowy, drugi czteroszczękowy. No i tutaj kiedyś zakupiłem odczyty cyfrowe do niej, no i dzisiaj tutaj właśnie planuję się zabierać powoli za, za montaż tych uchwytów. Także trzeba będzie maszynę oczyścić i zabieramy się na montaż odczytów. Oczywiście odczyty kupione były już chyba z pół roku wcześniej albo z rok. Także wszystko jest potrzebne do montażu. Będzie to, będą to odczyty w trzech osiach. Tu są liniały. Wszystkie akcesoria potrzebne do, do montażu. Dwa krótkie do, do osi Z, Y oraz jeden, jeden długi liniał do osi X. Właśnie. Także on będzie zamontowany tutaj na, na, na stole, a te dwa do osi krótkie do, do osi Z i X, Y. Tutaj też wszystko potrzebne do montażu jest. Osłonki, kątowniki. Także zabieramy się powoli do... Właściwie zabieram się, bo, bo będę to sam montował. Zabieram się do montażu właśnie tych odczytów. Frezarka się, frezarka się bardzo świetnie spisuje w opcji lutownicy. Skok osiemdziesiąt milimetrów, spokojnie dziesięć dwanaście milimetrów szerokości wpust robi. Ten kanałek robi. Tylko właśnie brakuje troszeczkę tych odczytów. Myślę, że, że nie powinno być żadnych problemów. Odczyty oczywiście wcześniej sprawdzałem, już działają tak na, na stole. No ale wszystko się okaże później w praniu. Dobra.
No i pierwszego te zapłoty. Jeden liniał już podłączony do osi X, do przesuwu wzdłużnego. Jeszcze tu została mi osłonka do zamontowania, ale tu muszę jeszcze otworki nagwintować, wywiercić. Liniał ustawiony już jest. Do tego do ustawienia służy taka podkładka, którą tutaj wkładamy pod spód. O, w ten sposób. I przejeżdżamy osią od początku do końca i ustawiamy tutaj położenie właśnie na tych y, połączeniach oczkowych, y, tych y, łezkowych otworach, tu i z tamtej strony. Także musi nam się tutaj lekko to wysuwać w skrajnych położeniach. Taka podkładka do, y, do ustawiania luzu. Później przy pracy to wyjmujemy. Także wszystko działa elegancko. Najwięcej problemu mi tu stworzyło nagwintowanie i wywiercenie tych otworów, bo tu wiertarka mi nie chciała w ogóle podejść. Już myślałem, że trzeba będzie stół zdejmować, ale mam taką malutką pneumatyczną wiertareczkę i ona idealnie się tutaj zmieściła, żeby wywiercić. Także takie gadżety czasami się przydają. Co tu chciałem jeszcze powiedzieć? Aha. No, odczyt działa. No tutaj nawet sobie mamy zero i zero i tu mamy zero, zero. Teraz damy pięć setek. No i tu mamy pięć setek. Teraz mamy dziesięć setek. No i tu mamy dziesięć setek. Także ogólnie Ogólnie działa. Wlicza do posuwu przyspieszonego. No i tak samo teraz w drugą stronę też nam odejmuje. Także Francja elegancja. Jeszcze mi zostało do podłączenia tutaj oś Y i oś Z. Tu jeszcze mam dwa, dwa liniały małe do osi Z i do osi Y. No i oczywiście też jeszcze są kątowniki i profilki mocujące. Także myślę, że tu jeszcze dzisiaj z jedną oś pod, spróbuję podłączyć. Choć godzina już jest ogólnie pół do dziewiętnastej. Już się zaczyna szarówka robić. Dobra, tutaj jeszcze dorobię mocowanie tej osłony i te przewody muszę jeszcze upiąć, żeby się nie plątały. Zamontowany drugi odczyt do frezarki jako dłutownicy. Dzisiaj zamontowałem oś Y, to właśnie do przesuwu stołu poprzecznego. Jest wszystko ustawione, także wszystko działa jak należy. Wczoraj zamontowałem, jak wiecie z poprzedniego filmiku, linia, liniały do, do osi X. To właśnie już działają.
Dzisiaj zamontowałem do osi Y. Też wszystko działa. Włączymy. Oś X też włączymy. Działają dwie osie. Teraz od, odwrotnie odlicza. Także wszystko ustawione. Działa elegancja Francja. Jak to mówiłem, pozostał mi jeszcze jeden odczyt. Ten liniał raczy do zamontowania tutaj do osi Z. I on tutaj będzie gdzieś zamontowany tu w tym miejscu do podnoszenia stołu do osi Z. Jeszcze oś Z nie podłączona. Tak, także frezareczka leciwa Jarocinka będzie trochę podtuningowana. Ktoś, ktoś tu wczoraj mi pisał, po co odczyty do, do dłutownicy. No, na tą chwilę jest zamontowana głowica dłutująca. Ale mam do niej, do tej frezarki głowicę pionową yy, frezerską. Także w ciągu kilkunastu minut można yy, odkręcić jedną, zakręcić drugą i można przezbroić na frezarkę. Także nie wiem, yy, co autor tego wpisu miał na myśli, pisząc, że, że nie ma sensu montowania odczytów yy, i liniałów cyfrowych do, do, do dłutownicy. Czy to dłutownica, czy, czy wiertarka, bardzo ułatwia sprawę. Odczyt. Także dla mnie na pewno będzie pomocny. Te odczyty będą pomocne tutaj przy, przy pracy na maszynie. Dobra, biorę się dalej za, za mm, ostatni liniał do, do osi Z.
Także etap montażu liniałów i odczytu cyfrowego do frezarki Jarocinki został na dzisiaj ukończony. Został, został zamontowany już ostatni odczyt do osi Z. To właśnie już jest wszystko wyregulowane, ustawione. Także działać wszystko działa dobrze. W poprzednich, wczoraj został zamontowany odczyt do wzdłużnego stołu X. Też tutaj, który był tam na poprzednim filmiku. No i dzisiaj do południa jeszcze został zamontowany yy, od, yy, liniał Y. Także wszystko działa. Frezareczka została troszeczkę od, od, podtuningowana. Ona teraz służy jako dłutownica. Ma głowicę dłutującą, ale można ją szybko przezbroić na frezarkę, bo głowica, bo głowicę frezerską pionową posiadam. Także pół godzinki i można to wszystko odkręcić tą, założyć tamtą i może służyć jako frezarka. Także wszystko dobrze działa. Włączymy tutaj na próbę. Dobra, włączamy teraz oś X.
Dobra. Teraz załączymy oś Y. Wszystko działa w odwrotną stronę. Teraz załączymy oś Z. Dobra. A, już doszła na dół i się wyłączyła. Opadła na sam dół. Dobra, teraz idzie do góry. Teraz włączymy wszystkie na raz. Teraz chodzą wszystkie trzy osie włączone naraz. Dobra. Jestem zadowolony z pracy. Wszystko działa jak należy. Tutaj podziałki się pokrywają z wyświetleniem wartości przejazdów, także może być. Dobra, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich warsztatowców i cześć Wam.